Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale w pierwszym filmie, w którym chciałbym Wam przedstawić i nieco przybliżyć moją pierwszą terenówkę, którą zakupiłem. Jest to Hyundai Galloper. W naszym kraju dosyć egzotyczny samochód, ale uważam, że jest to całkowicie słuszny wybór, jeżeli chcemy kupić w miarę tanio fajną terenówkę na pierwszy po prostu taki samochód offroadowy. Także w tym filmie postaram Wam się nieco przybliżyć po prostu ten samochód, czym on się charakteryzuje. Wszystkich również zapraszam do subskrybowania mojego kanału. W przyszłości będzie się pojawiało więcej filmów związanych z offroadem. I teraz co? Zapraszam już do oglądania. Dobra, zacznijmy sobie od tego, czym właściwie Hyundai Galloper jest, bo tak jak wspomniałem, jest to dosyć rzadko spotykany samochód w naszym kraju. Samochód ten wychodził w dwóch generacjach, od lat 90. do roku 2003. W Europie głównie możemy spotkać jednak drugą generację. Ja też jestem właścicielem drugiej generacji. Jeżeli chodzi o samochody z pierwszej generacji, no to raczej są to pojedyncze sztuki, które dosyć ciężko jest znaleźć w ogóle w Europie. Samochód później został zastąpiony przez Hyundai'a Terracana. Także to są samochody, jakby Hyundai Terracan jest po prostu następcą tej terenówki. W gruncie rzeczy Hyundai Galloper jest to samochód na licencji od Mitsubishi. Dlatego też on przypomina i dzieli bardzo dużo części z Mitsubishi Pajero pierwszej i drugiej generacji, o ile dobrze pamiętam. Więc mimo że jest to samochód raczej egzotyczny w naszych rejonach świata, to jeżeli chodzi o dostępność części, nie ma z tym większego problemu, no bo po prostu większość rzeczy pasuje od Pajero. Samochody te wychodziły zarówno w wersjach silnikowych benzynowych, jak i dieslowskich. Ja akurat jestem właścicielem wersji dieslowskiej. Jest to silnik o pojemności 2,5 litra z intercoolerem. Wersje benzynowe charakteryzują się tym, że po prostu mają więcej mocy, co w terenie naprawdę fajnie robi, jednak są dużo, dużo bardziej paliwożerne, dlatego właśnie dieselki są polecane dla osób, które chcą w miarę tanio pokonywać te kilometry.
Ja mam w swoim około 100 koni i tak one wychodziły. Wersje benzynowe były no, nieco mocniejsze, ale są to jednostki znacznie bardziej paliwożerne. Jednocześnie też trzeba tutaj sobie powiedzieć, że są to dosyć pancerne jednostki silnikowe. Tak naprawdę najgorzej, co można zrobić, to przegrzać ten silnik. No to wtedy pojawia się problem. W innych przypadkach raczej nie można narzekać na te jednostki. Są to po prostu idiotoodporne silniki. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o części zamienne, tutaj też totalnie nie ma problemu, no bo to jest wszystko gdzieś pokrewne z Pajero. Pajero jest w naszym kraju popularne, więc nie będzie to większy problem, żeby dostać do tego silnika części. Ja zdecydowałem się na tak zwaną wersję long, wersję długą, pięciodrzwiową, która jest również siedmioosobowa. Wychodziły również Gallopery krótkie, które są trzydrzwiowe. Ja akurat wybrałem tą wersję siedmioosobową, mimo iż tylny rząd siedzeń u mnie został wyrzucony, dlatego że chcę tym samochodem troszeczkę podróżować offroadowo i na takim samochodzie długim można po prostu zbudować sobie bardzo fajną zabudowę, można sobie w tym nawet wygodnie spać, nie trzeba tutaj inwestować w bagażnik dachowy, ponieważ właśnie przy dobrze zrobionej zabudowie jest tutaj wystarczająco miejsca, żeby się po prostu komfortowo wyspać, zabrać się na wyprawę. Nie będzie z tym większego problemu. Ja już swoją zabudowę wykonałem własnoręcznie. Nagram o niej osobny film, w którym powiem, jak do pewnych rozwiązań, na jakie rozwiązania się po prostu zdecydowałem. W tym filmie jednak chcę troszeczkę jeszcze więcej poopowiadać o tym samochodzie. Jest to klasyczna terenówka, sama bryła też na to wskazuje, że jeszcze jest to samochód, który mocno nawiązuje swoimi kształtami do tej klasyki klasyki. Mamy tutaj dwa sztywne mosty, skrzynię z reduktorem, napęd oczywiście można dopinać wedle uznania. I po mniej więcej pół roku już obcowania z tym samochodem mogę stwierdzić, że naprawdę dobrze radzi sobie w terenie. Wiadomo, nie jest to patrol, ma on jednak ograniczoną tą moc, jednak jest to tylko 100 koni, a samochód jest dosyć duży. Jednak do takiego lekkiego, turystycznego upalania, do takich zwykłych weekendowych pojeżdżawek. Ten samochód naprawdę dobrze sobie daje w takich sytuacjach radę. Nie mogę na nic narzekać, jeżeli chodzi właśnie o tą kwestię. Tak jak wspomniałem na początku tego filmu, jest to moja pierwsza taka poważniejsza terenówka. Wcześniej gdzieś tam za dzieciaka miałem tylko kontakt. Zdecydowałem się, że ten samochód właśnie zakupię z kilku powodów. Przede wszystkim Hyundai Gallopery są nadal dostępne w całkiem atrakcyjnych cenach, jak za to, co oferują, czyli za klasyczną budowę terenówki na ramie, no to można całkiem w fajnych pieniądzach jeszcze te samochody kupić. Druga sprawa, no jednak jest to samochód pokrewny z Pajero, przez co właśnie dostępność tych części jest naprawdę, naprawdę ok. Kolejna sprawa to eksploatacja tego samochodu nie jest jakoś bardzo droga. Ceny części zamiennych są naprawdę przystępne. Samo spalanie również nie wykańcza naszego portfela, więc jeżeli ktoś chce sobie luźno zacząć po prostu w tym świecie offroadowym coś robić, to ten samochód jest naprawdę godny uwagi. Kolejna też ważna sprawa to to, że w przeciwieństwie do Pajero te samochody nie były tak mocno eksploatowane w terenie. Ludzie dużo rzadziej je po prostu mocno tyrali. Co za tym też idzie, łatwiej jest znaleźć zdrowy egzemplarz, przy którym nie trzeba bardzo dużo pracy wkładać, żeby był on całkowicie zdolny do jazdy. Pewnym minusem Gallopera jest to, że w przeciwieństwie do Pajero jest on po prostu biedniej wyposażony. Jednak Pajero, jak tutaj sobie zobaczymy środek, jak tam wygląda, a jak tutaj, no to tutaj jest dużo biedniej, ale nie zmienia to faktu, że nadal możemy tutaj liczyć na klimatyzację, czy też szyby otwierane elektrycznie. Wiadomo, nie każdy to lubi, niektórzy, wiadomo, są zwolennikami tego, żeby tej elektroniki było po prostu jak najmniej w takich samochodach. Tutaj już jej troszeczkę jest, ale nadal jest to samochód, który jest prosty w budowie i po prostu nie zawodzi. Można z nim śmiało pojechać w teren i nie bać się, że po prostu gdzieś stanie po drodze. Myślę, że warto też kilka słów wspomnieć o tym, jak tym samochodem się jeździ. Dla mnie, jako dla osoby, która wcześniej nie miała zbyt dużo do czynienia z terenówkami, to przesiadnięcie się do takiego samochodu naprawdę nie było czymś strasznym. Po prostu wsiadasz i jedziesz troszeczkę większym samochodem. Pozycja za kierownicą jest naprawdę, naprawdę fajna i na to nie można narzekać, wszystko dobrze widać. Właśnie dużą zaletą tego samochodu w mojej ocenie jest po prostu widoczność. W terenie, kiedy gdzieś się przeciskamy przez wąską ulicę w lesie, fajnie jest, żeby po prostu widzieć, gdzie się jedzie. No i w tym samochodzie na pewno to jest na plus, że ta widoczność jest spoko. Z minusów, no to ten samochód nie krzyżuje się jakoś dobrze w terenie. To zawieszenie no, mogło być lepsze, szczerze mówiąc. Jednak do takiej jazdy wyprawowo-offroadowej, sporadycznie, nie do jakiegoś wielkiego upalania w terenie, ten samochód jak najbardziej się nadaje. W moim egzemplarzu na pewno będę chciał jeszcze zrobić lift, żeby większe koło tutaj zamontować, bo to jest moim zdaniem po prostu za mało, żeby móc tak komfortowo ten teren przemierzać, ale do takiej jazdy właśnie mieszanej, ja tym autem też troszeczkę jeżdżę na co dzień po prostu po asfalcie. To całkowicie dobrze to działa, również gdzieś tam przebiegi autostradowe. Można tym samochodem jechać, jadąc tak 120, no to już troszeczkę w tym samochodzie jest głośno, no bo to nie jest nowy samochód, ale nadal jest to komfortowe doznanie. Ja u siebie mam opony AT, czyli mało agresywny bieżnik jest tutaj zastosowany, właśnie ze względu na to, że tym samochodem pokonuję też troszeczkę tych kilometrów asfaltem i jest to jak dla mnie najlepsze rozwiązanie na ten moment, żeby komfortowo sobie jeździć, no ale wiadomo, tutaj to jest już kwestia indywidualna. Z wad to niestety muszę powiedzieć, że tutaj te nadkola, te wszystkie plastiki, które tutaj są po całym samochodzie wokół, tam się zbiera po prostu błoto. No i niestety ten samochód w tych miejscach lubi sobie pognić. U mnie te nadkola zostały pomalowane farbą Raptor, żeby po prostu fajnie auto też wyglądało. I w tym terenie, kiedy on się gdzieś tam o gałęzie ociera, żeby nie powstawało jakieś rysy, bo seryjnie tutaj były te plastiki srebrne, no i one już były mocno zmęczone życiem. Teraz, jak mam już tego Raptora, no to wygląda to spoko, nie ma szans, że coś się z tym stanie, ale właśnie niestety tutaj wszędzie błoto lubi sobie wpadać. No i trzeba mieć to po prostu na uwadze, żeby ten samochód po jakichś wycieczkach w teren tutaj wyczyścić, no bo później będzie po prostu rdza tą budę mocno brała.
Dobra, to teraz w ramach podsumowania myślę, że Hyundai Galloper jest całkiem, całkiem fajną opcją dla osób, które w tym offroadzie chcą sobie zacząć robić, sobie jeździć i chcą mieć auto, które radzi sobie dobrze, jest dostępne nadal w dobrych pieniądzach i też w jakiś sposób się wyróżnia, no bo gdzieś na jakichś rajdach Galloperów się za dużo nie spotyka. Myślę, że fajną opcją dla osób, które chcą stricte się bawić w terenie, ta opcja Gallopera trzydrzwiowego jest naprawdę ciekawa. Dla osób właśnie, które chcą sobie czasami gdzieś wyruszyć po prostu w dzicz, przespać się w takim samochodzie, ta wersja long jest naprawdę, naprawdę wystarczająca. Do upalania stricte w terenie na pewno wersje benzynowe będą lepsze. Do po prostu toczenia się przez ten teren w miarę komfortowy sposób diesel całkowicie wystarcza. No i diesel też ma to do siebie, że jest oszczędniejszy i naprawdę jest to jednostka bezawaryjna. Co też myślę jest ważne, to gratów do tego samochodu naprawdę nie brakuje, przez to, że Pajero jest samochodem pokrewnym, no to tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy można do tego samochodu dołożyć, żeby stał on się bardziej offroadowy. Ja swój samochód będę oczywiście jeszcze tutaj wyposażał w jakiś bagażnik dachowy, będzie tutaj snorkel, wyciągarka i kilka jeszcze innych rzeczy. To też będę chciał Wam pokazać na tym kanale, jak ten samochód przerabiam. Ale jeżeli ktoś właśnie chce ze swojego seryjnego Gallopera stworzyć naprawdę potwora w teren, to taka możliwość jak najbardziej jest. Są dostępne lifty, zawieszenia, są dostępne naprawdę przeróżne gadżety, do tego można z auta zamontować, przez co ten samochód może stać się naprawdę poważnym wojownikiem do walki w błocie, ale też można po prostu tym autem wsiąść po zakupie i jechać w teren i niczym się nie przejmować. Także jest to naprawdę spoko samochód na start tej przygody offroadowej. Przynajmniej tak jest moje zdanie po, tak jak mówię, pół roku użytkowania tego samochodu. Ja sobie tutaj z nim powoli działam i będę chciał troszeczkę na tym kanale więcej pokazać swoich przygód właśnie z tym oto samochodem. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, zainteresował Cię ten samochód, to tak mówię, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. W przyszłości będą się pojawiały kolejne filmy, w którym pokażę Wam, jak ten samochód przygotowuję nieco bardziej w teren oraz jak ten samochód po prostu upala w terenie. Pokażę Wam go w akcji. A na dzisiaj to by było tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca i serdecznie zapraszam do następnych moich filmów. Do zobaczenia.